Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Praktycznie co drugi właściciel samochodu w praktyce spotkał się z sytuacją manipulacji naprawczych i naprawczych nad samochodem. I najczęściej problem był wskazywany przez problemy z uruchomieniem elektrowni. Dowiedz się, jak sprawdzić i wymienić przekaźnik zwijacza rozrusznika. Zdecydowanie, jeśli takiego problemu nie eliminuje standardowa rewitalizacja akumulatora lub czyszczenie styków, wątpliwości padają na przekaźnik. Jak sprawdzić przekaźnik zwijacza rozrusznika? Nie każdy wie. Z tego artykułu dowiesz się, jak to zrobić, a po zidentyfikowaniu konkretnej przyczyny najlepiej jak potrafisz naprawić tę część w warunkach domowych. Pamiętaj, że jeśli zwijacz mechanizmu rozrusznika działa normalnie, nie będzie już żadnych trudności z uruchomieniem elektrowni. Diagnostyka na własną rękę. Przed bezpośrednim zdiagnozowaniem zwijacza rozrusznika zaleca się sprawdzenie samego rozrusznika. W tym przypadku istnieją specjalne techniki, które należy wykonać kompetentnie, aby dowiedzieć się, który element zdecydowanie nie działa. Po włączeniu zamka i przekręceniu w nim kluczyka, działający rozrusznik natychmiast spróbuje uruchomić jednostkę napędową. Z kolei niesprawny mechanizm rozrusznika będzie emitował charakterystyczne kliknięcia. Uwaga! Mechanizm można zdiagnozować pod kątem tego, czy działa, czy nie. Starą i sprawdzoną metodą na dziadka. Wystarczy wziąć długą szpilkę lub śrubokręt i zewrzeć dwa styki. Te ostatnie to metalowe bolce z tyłu przekaźnika zwijacza. Jeśli rozrusznik po zwarciu styków zadziała, przyczyna usterki tkwi już w zwijaczu rozrusznika samochodowego. Zdiagnozować rozrusznik, oczywiście, można również go usunąć. Tak przynajmniej robi wielu specjalistów. Tylko w tym przypadku, sprawdzając część, trzeba być niezwykle ostrożnym. Obrót węzła może być tak silny, że rozrusznik może łatwo wyskoczyć z rąk i spowodować obrażenia. Charakter działania. Aby w pełni przeanalizować problemy związane z przekaźnikiem zwijacza, należy zrozumieć sposób jego działania. Cewka rozrusznika, otrzymując prąd z akumulatora, wytwarza pole magnetyczne. To ostatnie oddziałuje na zworę części. Z kolei zwora rozrusznika porusza się, ściskając sprężynę powrotną. Jednocześnie załączany jest bendiks połączony z kołem zamachowym. Gdy styki są zamknięte, uzwojenie nie jest już zasilane, ale zwora nadal utrzymuje cewkę wewnątrz. Gdy tylko jednostka napędowa zostanie uruchomiona, cewka traci prąd, a zwora jest odwracana siłą sprężyny powrotnej. Bendiks musi się rozłączyć.
Przyczyny awarii. Przekaźnik zwijacza rozrusznika najczęściej ulega uszkodzeniu z następujących powodów: wypalenie lub sklejenie styków, przepalenie uzwojenia. Zaobserwowano wady mechaniczne lub części uległy uszkodzeniu z przyczyn naturalnych. Aby stwierdzić, że przekaźnik zwijacza rozrusznika jest uszkodzony, można zaobserwować następujące objawy. Rozrusznik nadal działa, nawet po uruchomieniu silnika. Obraca się z bardzo dużą prędkością, o czym świadczy charakterystyczne brzęczenie. Po przekręceniu kluczyka w zamku słychać kliknięcie, ale rozrusznik nie działa. Podobną konstrukcję ma przekaźnik zwijacza rozrusznika, montowany w krajowych wasach. Element chowający rozrusznik może różnić się tylko rozmiarem lub opcjami mocowania. W rzadkich przypadkach może występować różnica w urządzeniu rdzenia. Naprawa. Przekaźnik zwijacza jest naprawiany poprzez jego demontaż. Z drugiej strony, prawie 90% zwijaczy rozrusznika nie jest demontowanych. Oczywiste jest, że naprawa przekaźnika w tym przypadku jest niemożliwa, konieczna jest jedynie wymiana części. Wymiana odbywa się w następujący sposób. Obowiązkowe jest odłączenie zasilania akumulatora. Mechanizm jest demontowany, oczyszczany z brudu i oleju. Nakrętka systemu szczotek jest odkręcana od śruby zwijacza. Styk jest usuwany ze śruby. Przekaźnik jest przymocowany za pomocą śrub mocujących do masy. Należy je usunąć. Konieczne jest również zdjęcie z końca nakrętki, a następnie rozłożenie na części. Usuń zużyty rdzeń i wymień go. Montaż jest podobny, ale odbywa się w odwrotnej kolejności. Sprawdź, jak wszystko działa. Należy sprawdzić działanie części. W przeciwnym razie nie można mieć pewności, że wszystko zostało wykonane prawidłowo. To jak rozwiązywanie zadań matematycznych za pomocą sprawdzania. Jeśli wszystko zostało wykonane prawidłowo, nie będzie problemów z uruchomieniem silnika, pod warunkiem, że przyczyną nie jest inny element. A WordPress komentar Hello World.